Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Mamy nasz samochód z dużym przebiegiem. Ponad czterysta tysięcy, teraz czterysta trzydzieści trzy tysiące. A w końcu jest gotowy. I w dzisiejszym odcinku będę wymieniał na nim e, pompę wody. E, tym samochodem od momentu, kiedy go naprawiłem, e, zrobiłem już ponad cztery tysiące kilometrów. A w międzyczasie, robiąc różne inne serwisy typu wymiana oleju w silniku, w skrzyni biegów, jakieś inne tam pierdoły. Kiedy podnosiłem samochód do góry, było słychać na nim pompę, która po wyłączeniu dalej cyrkuluje, dalej, dalej działa przez pewien moment i słychać na niej lekkie piski, skrzypienie. Więc w tym odcinku zajmiemy się wymianą tej pompy. Również chciałbym pokazać tutaj pompę, którą będę instalował. Jest to używana pompa. Ta pompa ma przebieg około dwadzieścia tysięcy kilometrów, pochodzi z samochodu, który uległ wypadkowi. Tutaj mam kolejną pompę zdemontowaną, jak mi się nie mylę, z czwartej generacji Priusa i ta pompa niestety rozpadła się. Jak widać, skrzypi i jak chcemy ją nawet obrócić, niestety nie chce się ona obracać. A teraz dla porównania dam drugą pompę. Jak widać, ona się obraca bez żadnego problemu. Więc dzisiaj wyjmiemy pompę z tego samochodu, który ma czterysta trzydzieści trzy tysiące. Porównamy ją do tych pomp, co leżą na stoliku. Oczywiście zamienimy ją na tą, która ma mniejszy przebieg. I tyle. Zapraszam do tego odcinka. No to zaczynamy. W tym celu używam klucza nasadowego dziesięć milimetrów i demontuję tutaj nasz cały, całą skrzynkę od filtra powietrza razem z tym całym tutaj dolotem.
Ściągam skrzynkę. Mogę tu sobie odpiąć przepływomierz. Przy okazji można sobie sprawdzić filtr. Nie jest zły, aczkolwiek można byłoby go wymienić. I tutaj mamy rurkę. I teraz mamy ładny, duży dostęp. Tu się znajduje nasza pompa. I ogólnie dostęp do niej jest w miarę łatwy. Na górze mamy tutaj wtyczkę. Odpinamy ją. I z tego co pamiętam, e, chyba jest pięć śrub mocujących. Zaraz zobaczymy. pięć śrub mocujących, e, dwanaście milimetrów łepek. I powoli odkręcamy. Pamiętajmy o tym, że w momencie, kiedy poluzujemy te wszystkie śruby, e, wyleje się nam płyn chłodniczy, więc mamy tutaj pod autem naczynie, żeby zebrać właśnie ten płyn. Z tego co sprawdzałem we wszystkich e, historii tego samochodu na poprzednich odcinkach, e, pompa nigdy nie była zmieniana w tym aucie, więc to jest oryginał, który ma czterysta trzydzieści trzy tysiące potwierdzonego przebiegu. Trochę jest tutaj ciasnawo, aczkolwiek nie jest tak źle, jak w niektórych autach bywa.
Czyli mamy jedną wy-, wyciągniętą śrubę i dwie, które są już poluzowane. Na chwilę przerwałem odkręcanie śrub na górze, żeby e, odkręcić naszą dolną śrubę jako pierwszą. Czyli jak się tutaj popatrzymy na pompę, ten tutaj, z tego powodu, że nie chcę tutaj narozrabiać, w sensie pozalewać podłogi. Mam nadzieję, że mi się to uda jakoś. Więc najpierw odkręcę tę śrubę, a resztę śrub odkręcę już z góry. Żeby dostać się do dolnej śruby, mamy tutaj taką plastikową osłonkę i ściągamy tę osłonę. Chyba jeszcze jest jeden zatrzask. I tutaj jak się popatrzymy, widzimy dolną śrubę od pompy, która jest tutaj. I w tym momencie ją wykręcę, opuścimy samochód i będziemy mieli wszystko załatwione od dołu i będziemy mogli tę pompę odkręcić z góry, wszystkie pozostałe śruby. Śruby powolutku wykręcam, a płyn ścieka mi do miski i pompa za parę chwil będzie już na zewnątrz.
Trzeba uważać, żeby się nie poparzyć. Ja troszeczkę za wcześnie zacząłem rozkręcanie tego wszystkiego. I płyn jest jeszcze dość, dość ciepły, więc trochę mnie w ręce parzy. Też musimy pamiętać, że śruby w tym przypadku od pompy mają różne długości. Te dłuższe idą od tyłu silnika, tutaj mamy krótszą. Tak samo dolna, na samym dole też jest krótką śrubą. I mamy już prawie pompę wyciągniętą. I mamy naszą pompę na wierzchu. Aczkolwiek ta się bardzo ładnie kręci. Hmm. Też wygląda dość dobrze z zewnątrz. No cóż, ale my wymieniamy tę pompę na drugą. Będziemy wkładać tę pompę. Jedno jest pewne to, że robiła, wydawała z siebie dźwięki. Przy okazji możemy tutaj popatrzeć się na tą powierzchnię i co tu widzimy? Trochę osadu. Możemy to wszystko ładnie przeczyścić i możemy założyć drugą pompę. A teraz jesteśmy przy montażu drugiej pompy. Z tego powodu, że moja pompa jest używana, sprawdzam uszczelkę, która tutaj jest dookoła w takim wyżlebieniu w pompie, żeby nie mieć jakichś potencjalnych wycieków. I po prostu biorę, instaluję ją, dokręcam śruby i się widzimy już przy zalewaniu płynu i odpowietrzaniu samochodu. Więc pompę mamy e, przykręconą. Co nam zostaje? Podpięcie wtyczki. Teraz e, w międzyczasie uzupełnię trochę płyn e, chłodzący.
Przez to, że nie wiem, kiedy ostatni raz był zmieniany, więc użyję e, nowego płynu i zostawimy to, żeby powolutku powietrze wyszło, a w międzyczasie poskładam tutaj e, nasz filtr powietrza. Tutaj mamy śruby, które się jedna wkręca w kolektor dolotowy, druga tutaj w taki, e, taką podpórkę. E, czasami się zdarza, że one są dość mocno zardzewiałe i się mogą urwać. I tak e, z myślą na przyszłość wezmę te obie, oba gwinty tutaj e, przesmaruję. Jak widzimy, w międzyczasie płyn powoli nam e, zszedł do silnika. I teraz uzupełnimy go. Możemy skręcać dalej.
Jak zwykle filmiki nagrywam w weekend, więc dzisiaj nie mam dostępu do nowego filtra powietrza. Więc jutro kupię nowy filtr, żeby w zasadzie mieć wszystkie serwisy pokończone na tym aucie. I mamy wszystko złożone. Teraz e, zapalę silnik, e, włączę ogrzewanie po to, żeby wymusić e, cyrkulację na pompie i będziemy uzupełniali e, stan płynu. I teraz zobaczymy, czy ten płyn trochę opadnie. Musimy się również patrzeć, e, tutaj mamy taki przewód odpowietrzający, żeby zobaczyć tutaj e, płynący płyn właśnie z tego górnego węża. Na razie, jak widać, e, nic się nie pojawia, więc mamy ciągle, ciągle powietrze. Zostawimy samochód chodzący i mam nadzieję, że zaraz się to pojawi. A płyn znowu poszedł nam troszeczkę do dołu. Uzupełniam go tutaj do stanu.
I jadę na szybką przejażdżkę po okolicy tutaj i zobaczymy, gdzie będzie nasz poziom po moim powrocie.